Dzień dobry. U was był Mikołaj już? U mnie był. O taki, z mojej dawnej książki. A teraz wrócił raczej razem z dzieciaczkami. I chciałam wam przeczytać taki fragment z rozdziału pod tytułem Zmiany. Zmiany to ważna sprawa w naszym życiu. Mama zawsze mówi, że się nie kłócą, tylko wymieniają poglądy. A jak ja chcę wymienić jakiś swój pogląd, to mama zawsze mówi, nie kłóć się ze mną, czyli nic się nie zmienia. I mama jak co roku zaprasza wszystkich na dojadanie poświątecznych resztek. A właśnie, zainteresowała się koleżanka mamy, to kiedy imprezka? Zanim jednak mama odpowiedziała, Niunik kontynuował. I wszyscy wiecie, że to taka imprezka dla znajomych. A ostatnio mama spotkała takiego pana, którego dawno nie widziała i zapytała go, czy chce przyjść dojeść poświąteczne resztki. Żebyś widziała minę tego pana. A potem mama musiała się długo tłumaczyć, że to imprezka. O, a cóż to za pan? Ożywiła się znajoma, samotnie wychowująca syna. Może jednak zmieni się coś w moim życiu prócz tego, że dziecko mi urosło. Teraz już nie mówimy na tę imprezę dojadanie resztek. Teraz jesteśmy modni. Taka zmiana. Teraz mówimy zero waste. Bawcie się dobrze.